Muñ'a Bupilo, yena ya
Namibijska droga wzrastania.
Yena ya mata, Muñ'a Bupilo. Yena ya mata, Muñ'a Bupilo. Yena ya mata, Muñ'a Bupilo.
Namibia. Kraj wielu kontrastów, bogactw, różnorodności. Z jednej strony ocean, z drugiej wielkie pustynie. Bogactwo krajobrazu, przyrody, różnorodność zasobów naturalnych, kopalnie uranu, diamentów, marmurów. Bogactwo wielkie w rękach niewielkiej grupy ludzi. A pozostali? Pozostali żyją często w wioskach pozbawionych prądu. Kilometrami wędrują codziennie po wodę. Mieszkają w domach uplecionych z gałęzi i gliny, kawałków papieru i blachy. Ci, którzy zarabiają, muszą utrzymać całą rodzinę i krewnych. Największym skarbem Namibii są ludzie, którzy tam mieszkają, z ich kulturą i tradycją.
Kena ya mata, Muñ'a Bupilo. Kena ya mata, Muñ'a Bupilo.
Do niedawna całą wiedzę o ludziach i świecie zdobywało się w tradycji plemiennej, pod opieką rodziny, w domu. Dziś tak jest częściowo w wioskach. Tam poznaje się świat najbliższy, jego zagrożenia i oczekiwania. Dziećmi zajmuje się rodzina. Bawią się tym, co można znaleźć wokół domu. Małe dzieci noszone są przez matki na rękach albo w chustach, aby uchronić maleństwa przed niebezpieczeństwami. W stolicy i miasteczkach dzieci uczęszczają do przedszkoli, przygotowując się do dalszej nauki, bawiąc się z rówieśnikami. Nieważne, że plac zabaw może być pełen tylko piasku, a nie licznych atrakcji.
W wieku siedmiu lat rozpoczyna się naukę w szkole podstawowej. Początkowo dzieci uczą się w rodzimym języku i poznają język angielski. Potem angielski staje się językiem wykładowym. W szkole panuje duża dyscyplina, chociaż nie przeszkadza im brak ładu i porządku. Obowiązują mundurki charakterystyczne dla danej szkoły, króciutko obcięte włosy, szacunek do nauczycieli, a zwłaszcza do dyrektora. Lekcje zaczynają się o siódmej trzydzieści. Po czterech pierwszych lekcjach wreszcie przerwa na śniadanie i kolejne cztery lekcje, a po nich następuje długa, półtoragodzinna przerwa na obiad. Kto ma bliżej, może iść do domu. Kto ma dalej, ten je to, co sobie przyniósł na obiad ze sobą do szkoły. To jeszcze nie koniec nauki tego dnia. Po obiedzie praca samodzielna w ciszy pod nadzorem nauczycieli. I wreszcie do domu. Chyba że jest blisko egzaminów. Wtedy dodatkowa nauka po kolacji.
Kena ya mata munga bupilo. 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 Kena ya mata.
Po ukończeniu siódmej klasy rozpoczyna się naukę w szkole średniej, która kończy się maturą.
And today is, what is today?
Perimeter circle. The circumference of the circle, the total area around this, the total distance around the circle.
Very good. What is the, the formula, please? How are we going to calculate the perimeter or circumference of a circle? Who remember from grade nine again? Pi times diameter or
Diameter.
Rok szkolny podzielony jest na trzy semestry. Po każdym z nich są dłuższe lub krótsze wakacje, ale zanim one nastąpią, trzeba zawsze zdać egzamin ze wszystkich przedmiotów. Jeśli nie uzyska się odpowiedniej liczby punktów, trzeba powtarzać klasę. Jest to jednak możliwe do pewnej granicy wieku. Potem można ukończyć edukację w szkole dla dorosłych, ale ta jest płatna i dlatego niewielu ją kończy.
Od najmłodszych lat dzieci mają swoje obowiązki i przyzwyczajane są do ciężkiej pracy, dlatego spełnianie jej jest czymś naturalnym i oczywistym. Nawet po największym zmęczeniu zawsze są gotowi śpiewać i tańczyć.
Chamana, chinzi, chamana, bole uchitole. Chamana, chinzi, chamana, chinzi, chamana. Malo, jidasunuka, majidasunuka, malo, jidasunuka. Die, die, pastor standing on the mountain, preaching the gospel everywhere, telling the people, prepare now that Jesus sunuka.
Mimo wielu kultur i religii, a nawet różnych odłamów chrześcijaństwa, młodzi i dzieci uczestniczą w życiu religijnym. Przygotowują się do sakramentów, pogłębiają rozumienie Biblii, modlą się, uczestniczą czynnie w nabożeństwach i mszy świętej.
Start the I'll just point you, start the prayer today. Towards the end again, another one will end the prayer. So today, last week we, we wanted to start with this Mark. So you open in Mark chapter one. Mark chapter
The Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now. He did not say it in order. Eh? And if you want to know the sacrament, you must know them in order. If S, you receive.
Formacją religijną zajmują się głównie misjonarze oraz katechiści.
Seven out of seven. You just open your page and you see. Which is the page?
Przed najlepszymi uczniami stoją otworem studia na uniwersytecie. Namibia stawia na swoich wykształconych obywateli. Mają oni pierwszeństwo w przyjęciu do pracy przed obcokrajowcami. Ukończenie studiów wyższych daje awans społeczny i pozwala na podjęcie lepszej pracy. Jedną z takich osób jest Monika.
And I am coming from the small bush, small village.
Pochodzę z małej wioski głęboko w buszu. Tam wzrastałam i rozpoczęłam klasę pierwszą. Kontynuowałam tam także naukę w klasie drugiej. Od klasy trzeciej do dziesiątej uczęszczałam do szkoły misyjnej w Andarze, w misji Świętej Rodziny. Klasę jedenastą i dwunastą ukończyłam w Kizito College. Potem byłam przyjęta na uniwersytet w Namibii, Katima Mulilo Campus. Po ukończeniu studiów uzyskam kwalifikacje do nauczania dzieci w starszych klasach szkoły podstawowej.
Życie młodych nie jest jednak tylko pasmem radości i beztroski. Wielu z nich jest osieroconych. Bardzo duże żniwo zbiera AIDS. Kiedy umierają rodzice, wychowaniem zajmuje się dalsza rodzina. Młodzi często doświadczają braku środków do życia, niespełnionych młodzieńczych marzeń. Brak ciągłości w przekazywaniu tradycji plemiennej skutkuje zbyt często wczesną inicjacją seksualną, zwłaszcza że tradycja wynosi na pierwsze miejsce rodzinę i potomstwo. Młodzi niejednokrotnie doświadczają też beznadziejności, ucieczki w alkohol i inne środki odurzające. Ci, którzy przychodzą tu wspomagać Afrykę w jej rozwoju, często stanowią także zagrożenie i wykorzystują naiwność młodych dziewcząt, oferując w zamian koszulkę kolorową czy komórkę. Dzieci i młodzież traktują jako tanią siłę roboczą, nie dbając o minimum warunków bezpieczeństwa. Wykorzystują je, najmują do walk plemiennych, religijnych czy państwowych. Bóg, który pragnie zbawienia wszystkich ludzi i każdego człowieka, złożył w sercach dzieci i młodzieży Namibii te same wielkie pragnienia, które kryją się w sercach młodych w różnych zakątkach całego świata. Pragnienie miłości, spełnienia i pokoju. Młodzi Afryki mogą też wiele nauczyć swoich rówieśników z różnych narodów. Przede wszystkim mogą nauczyć wartości rodziny, kultury i tradycji, wspólnotowości, solidarności, zdobywania celów w wyniku trudnej i wyczerpującej pracy. Mogą nauczyć umiejętności dzielenia się tym, co posiadamy, współdziałania, szacunku do starszych i troski o nich. Mogą także nauczyć młodych dynamizmu w wyznawaniu wiary, angażowania się w liturgię. Z przyjemnością patrzymy, jak śpiewają i tańczą w czasie mszy świętej. Jezus ogarnia ich serca, by mogli wzrastać w wierze i w miłości.
Jesus, mission, mission on fire. We don't need the devil 'cause the devil is a liar. Mission, mission, mission on fire. We don't need the devil 'cause the devil is a liar. Amen.
Muñ'a Bupilo, kena ya mata, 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 Muñ'a Bupilo, kena ya mata.